No mam w końcu Marcina Wrzoska. Dzień dobry, Marcin.
Tak jest.
Pierwsze wrażenia po ważeniu.
No kurwa, działo się <laughs> naprawdę dużo, nie wiedziałem kto już z kim walczy, kurwa, to był jak taki, wiesz, tag team w wrestlingu, jeden przybija piątkę, wchodzi drugi, kurwa, ten rzuca jajkami, ten kurwa rzuca laczkiem. Ja pierdolę, gdzie ja się wjebałem?
John Ceny brakowało <laughs> tylko i Undertakera.
Gdzie ja się wjebałem, kurwa? No, dokładnie, dokładnie.
Słuchaj, tak naprawdę jaki plan na walkę, bo tak, duży chłop, widać, ta różnica jest spora, jak dojść, jak trafić. Małe rękawice, jak rozumiem, tak?
Duże rękawice będą, tak?
Duże.
Piotrek, tak dogadaliśmy, tak. Myślę, że dzień w dzień przed walką już się tego nie zmienia, absolutnie zasad, więc dogadalibyśmy na duże rękawice. Tego chciał obóz Piotra, tak? To szanuję to. Game plan jest taki, żeby używać dużo poruszania głowy, poruszać się na nogach, okopywać mu przednią nogę, okopywać mu łydę. Wiem, że trenuję w ściągaczu na kolano, więc chyba coś tam z przednim kolanem jest. Bić dużo po dołach, jak się będzie zacznie schylać lub reagować na moje ściemy, wtedy wsadzać mu w głowę. Wiem, że zacznie się pochylać, jak zacznie mu brakować tlenu, ręce staną się ciężkie jak betonowe bloki i wtedy będzie moment, żeby punktować go i trafiać w najbardziej witalne punkty.
Kiedy ty sparowałeś z tak dużym facetem?
Nos, szczękę. Nigdy.
Nigdy nie miałeś takiego, powiedzmy, na sali nie trafił się ktoś taki do...
Jest największym człowiekiem, jakiego w życiu widziałem.
Tak?
Na żywo chyba.
Ale tak na przykład nawet z takich...
I dlatego jest to zajebiste wyzwanie. Ja chcę wyzwań, ja chcę kurwa walczyć z największymi, najsilniejszymi, najlepszymi. Albo najgorszymi. Ważne, że płacą hajs.
Odnalazłeś się w tych freak fightach, co?
Ważne, że płacą hajs, kurwa.
Ale odnalazłeś się. Dykcja ci się poprawiła.
Mordo, ja się... Wrzuć mnie do kurwa stada wilków, to wrócę kierując nim, kurwa.
Marcin, dykcja ci się poprawiła w ogóle, wiesz, i tak jakoś odżyłeś w tych freak fightach.
Wiesz, czuję drugą młodość przeżywam w tym momencie.
No i to jest bardzo dobre. Teraz tak.
Ogólnie mi się w chuj podobają te freak fight, jak się mi ktoś mówi, że to jest upadek sportowca, ja mówię, debilu jebany, wiesz, jak się tutaj dobrze bawię, zarabiam do tego zajebisty hajs i co, może, nie może być lepiej, kurde.
Śmialiśmy się z twoim trenerem Mariuszem Radziszewskim dzisiaj, że całkiem fajna zabawa, że w ogóle, wiesz, to wszystko na luzie.
Nie, no jaja są straszne, prawda. Mówię, no wszystkie takie jakby plusy bycia zawodnikiem, a wszystkie te minusy jakby są zabrane, tak? Czyli robienie wagi i te sprawy, tak?
No tak, to stresu nie ma z tego powodu. A jeszcze zapytam ciebie tak, bo...
I cały ten spięta dupa, która towarzyszy prawdziwemu MMA, tak?
No ale też tam w tych, widziałeś teraz, że ostatnio dużo się dzieje w prawdziwym MMA, nawet UFC, zawodnicy dymią do siebie, ostatnio było gdzieś tam...
Wiesz, to jakby, wiesz, konflikty to zawsze konflikty się dobrze sprzedawały i to się nigdy nie zmieni.
A zapytam ciebie o ostatnią walkę jutrzejszej gali, czyli main event. Twoim zdaniem Szulakowski ma szansę z Normanem?
Na pewno ma szansę, tak? Jest dwóch bardzo fajnych zawodników tutaj na wysokim poziomie i to tak naprawdę ta walka mnie interesuje najbardziej. Oprócz oczywiście...
Jest opcja rewanżu z Normanem?
No wiesz, po tym jak polizałem klapka, zresztą u ciebie na kanale, no to chyba, kurwa, ja już myślę, że podpisaliśmy kontrakt.
No tak, próbowałeś. <laughs> Była propozycja.
Paweł nie chciał, Tyburski, no to kurwa ktoś musiał, wiesz, pokazać po prostu jaja, kurwa, i liznąć
Skąd mu się to wzięło? Australijczycy piją z buta, u nas się liże buta od spodu, tak?
tego kubota. Nie wiem, kurwa, ale mówię, no. Ktoś musiał po prostu, kurwa, być w końcu, kurwa, facetem i polizać tego laczka.
Z tej walki wieczoru utypujesz, że ktoś będzie z twoim rywalem?
Nie mam pojęcia, wiesz, mam kolejną walkę za miesiąc, więc postaram się ubić kotleta, nie zrobić sobie kontuzji, nie mogę powiedzieć.
Gdzie ta walka? Gdzie ta walka? No powiedz.
Nie mogę powiedzieć.
Ale zawsze mówiłeś.
Dobra, no to powiem. U mnie w domu, z moją żoną, narzeczoną, jak coś przeskrobię.
To już ci mówię, że przegrałeś.
Przyszłą żoną.
Przegrałeś, to już ci mówię, że przegrałeś.
Na pewno, że przegrałem, na pewno przegrałem, z nią nie wygram. Ale dużo było dzisiaj walk ogólnie wszędzie, za kulisami, chłopacy się ganiali, rzucali jajkami, mówię, kurwa mać, co tu się czego tutaj nie było, kurwa?
Nareszcie jestem tu, gdzie... Dlaczego dopiero teraz, nie? No.
No właśnie, no, bo nie było wcześniej tego, kurwa, no.
Ale jest wszystko.
Ale ja zawsze jestem w samym środku, kurwa, zadymy. To mi się podoba.
Dobra, mamy to. Marcin, powodzenia jutro.
Dzięki, trzymaj się, hej.
Wszystkiego dobrego. Będę to komentował z bliska.